To nie jest moje. Co więcej, jak ja dam dziecku klapsa, mogę pójść do więzienia. Po co ja miałem mieć to dziecko? To może na mnie donieść i wsadzić mnie do kryminału. Prawda? Nawet w Ameryce zdarzył się przypadek zupełnie drastyczny, jakieś już 3 lata temu, że w stanie Utah, bardzo porządnym stanie, prawicowym uważanym, mormoński stan, zdarzył się przypadek, że dziecko było chore na bodaj białaczkę czy jakąś odmianę tam raka i przechodziło chemioterapię. Bardzo nieprzyjemna rzecz, tam włosy wyłażą, prawda, no w ogóle tego. No i gdzieś tak po pół roku już dziecko narzekało i rodzice uznali, że już wystarczy. Część lekarzy mówiła, że już wystarczy, a lekarz prowadzący i część lekarzy mówiła, że trzeba kontynuować kurację. Nawiasem mówiąc, lekarz prowadzący ma interes, bo on dostaje pieniądze za tę kurację, więc być może on dlatego domagał się, żeby kurację jeszcze przedłużyć. No, rodzice wzruszyli ramionami, zabrali dziecko ze szpitala. Ścigała ich policja za kidnapping. Otóż w normalnych czasach kidnapping to jest zabranie dziecka rodzicom. Rodzice z definicji nie mogą dokonać kidnappingu. Jeżeli oskarżamy tych rodziców o kidnapping, to znaczy, że dziecko nie należy do rodziców, tylko do państwa. I rodzice ukradli państwowe dziecko. No, tak właśnie jest. O tym decyduje, kiedy będziecie chodzić do szkoły, czego się uczycie w szkole, nie decyduje ojciec, tylko państwo. I to jest słuszne w ustroju niewolniczym. Bo socjalizm jest ustrój niewolniczy, prawda? W ustroju niewolniczym właściciel niewolnika mówi tak. Twoje dziecko niewolniku musi się uczyć tego, czego ja chcę, bo to dziecko będzie pracowało na mnie, a nie na ciebie. W normalnym ustroju dziecko pracuje na rodziców, prawda? Więc rodzice decydują o tym, czego się ma uczyć. I tu właśnie dochodzimy do drugiego punktu, mianowicie tym, co powodowało, że ludzie mieli dzieci, jest podświadoma na ogół chęć zapewnienia sobie starości. Jeżeli człowiek miał dużo dzieci, no to co to jest, jak człowiek ma 7 dzieci, żeby utrzymały jednego starego ojca i matkę? No, co za problem. 1/7 dochodów, prawda, i już, nie? Natomiast tu występuje zjawisko znane z fraszki Mickiewicza, a fachowo znane jako dylemat więźnia. Ludzie mówią, niech wyschnie sobie źródło w górach, byleby mi płynęła woda w miejskich rurach. Otóż każdy sobie myśli tak, po co ja mam mieć dzieci? Na starość będę miał emeryturę. A skąd pochodzi emerytura? No z pracy innych dzieci, prawda? Tylko inni też nie mają dzieci. <laughs> I w wyniku tego ilość dzietność spada. Im bardziej spada, tym bardziej nie opłaca się mieć dzieci. Prawda? W wyniku czego ostatni młodzi ludzie wyjeżdżają do Singapuru, prawda, czy gdzie tam. <clears throat> Społeczeństwo się <coughs> Drastycznie starzeje, żeby nie płacić coraz wyższych składek. Także są tu dwa powody, dla których ten system trzeba zlikwidować. Trzeba zlikwidować, tak samo jak zakazany jest w niektórych krajach hazard, że emerytura nie jest niczym innym jak hazardem, prawda? Ja płacę bilet na loterię, nazywamy składkę emerytalną, i teraz gram w loterię. Jeżeli umrę przed 65 rokiem życia, to przegrałem. Jeżeli dożyję, to wygrałem na loterii i dostaję teraz na raty wypłatę. Jest to normalna gra hazardowa. Pytanie, dlaczego gra hazardowa jest dozwolona, a zwłaszcza przymusowa, to jest oczywiście, niektórzy z was rabują. Proponuję na lekcjach matematyki zrobić proste zadanie, wziąć sobie średnie zarobki, nie pensje, zarobki w Polsce, które według GUS-u wynoszą w tej chwili coś 3000 zł, nie ma dokładnie. Odliczyć sobie 28,5%, który idzie na fundusz emerytalny, policzyć przez 40 lat, zakładając 4% realnego oprocentowania na koncie, policzyć sobie, ile miałbym po 40 latach, wziąć tę sumę i policzyć, znowu z tego miałbym 4%, ile miałbym z samych procentów, jak wysoką emeryturę. Zobaczcie Państwo, że wtedy, gdybyśmy tylko składali do banku, byśmy mieli emeryturę o prawie połowę wyższą niż obecnie, ale jeszcze oprócz tego całe te pieniądze przeszłyby na dzieci i wnuki. Te pieniądze zniknęły. Ta czerwona hołota je rozkradła, zmarnowała. I dlatego utrzymuje ten przymus ubezpieczeń, po to, żeby nas okradać. Inaczej przymus nie byłby potrzebny. System emerytalny jest największym złodziejstwem wymyślonym przez człowieczeństwo. Co zrobić? Trzeba go oczywiście zlikwidować. Natomiast póki istnieje państwowy majątek, który był tworzony za składki emerytów, przecież, znaczy składki obecnych emerytów wtedy, kiedy oni nie byli emerytami oczywiście, trzeba ten majątek w tej chwili już w całości i do Senatu wpłynie taki projekt przez naszych zaprzyjaźnionych senatorów, żeby całość pieniędzy z prywatyzacji dawać na fundusz emerytalny. Myśmy kiedyś chcieli dawać tylko 20%, potem 25%, w miarę jak wyprzedawano, nie? Majątek, teraz trzeba coraz więcej dawać, bo któregoś dnia majątek państwowy zostanie sprzedany i emeryci będą mogli się obudzić z ręką w nocniku, prawda? Nie ma pieniędzy i koniec. To było w Argentynie. Wy tego może nie pamiętacie, ale wasi nauczyciele pamiętają 3 lata temu, co było w Argentynie, prawda? <clears throat> Gdzie po prostu rząd odmówił wypłaty emerytur. Rząd, no, tak samo jak w Polsce w tej chwili, zabierał funduszom emerytalnym pieniądze żywe, a dawał im swoje obligacje. No i któregoś dnia obligacji po prostu nie wykupił, bo nie miał. W Polsce jest to samo. Zauważcie, weźcie sobie ceduły Narodowego Banku Polskiego. Co roku rząd robi tak jak Grobelny, to wy tego nie pamiętacie, Grobelny, taka kasa oszczędności. To jest taka piramida finansowa, jak Madoffa w USA. Rząd co roku sprzedaje swoje obligacje trochę wyżej oprocentowane niż procent bankowy. Ludzie te obligacje kupują. I rząd co roku wydaje 2 razy tyle obligacji, poprzednie wykupuje i wydaje 2 razy tyle nowych.
No i któregoś dnia piramida finansowa, jak każda piramida trzaśnie, to jest oczywiste, prawda? To już niedługo. Ten kryzys, o którym słyszycie, to jeszcze nie jest kryzys. Za półtorej roku zobaczycie, jak wygląda prawdziwy kryzys.
Znaczy, ja mam szereg takich pytań, żeby
To po kolei, jeśli można.
lepiej zrozumieć pana stanowisko. Znaczy tak, bo wychodzi pan z założenia, że społeczeństwo jest świadome, ale zaraz powiem, z czym pan to wiąże. Mianowicie jest świadome, czyli ponieważ decyduje o własnym życiu, tak? A przeważnie jest tak, że jest bardzo niewielki procent, niewielka liczba osób, które jest świadome i ma to uwarunkowanie poprzez wychowanie, a także poprzez szkołę, ponieważ jak pisali współcześni filozofowie, myślenie jest tożsame z mówieniem, znaczy myślenie jest tożsame z mówieniem, a także z rozwojem, ponieważ mówiąc,
Czyli pan chce powiedzieć, że niemowa nie myśli?
znaczy nie, mówię o tym, że jeżeli mówimy, tak, to uświadamiamy się o własnych poglądach i że to nie jest tylko na bazie własnych przemyśleń, ale przede wszystkim na bazie rozmowy. Natomiast rozmowa jest związana z konwersacją. Osoba na przykład na wsi nie ma znacznych możliwości konwersacji międzyludzkiej, co jest związane z tym, że nie będzie miała możliwości rozwoju. Czyli nie może decydować o własnym życiu i nie jest jednostką wolną, nie ma jakichś pewnych fundamentów, które by
Zaraz, chwileczkę, ale tu już panu przerwę.
Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. W Sejmie proporcje, pokój korupcję, naród paś biurokrację, nie za co na wakacje, ręka rękę myje. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Partyjne wybory dławią polską nację. Dał przykład Italianie, można zerwać ten taniec, zmienić ordynację. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły.
Jednomandatową wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły.